A!
<laughs>
Dobra. I tą miłą eksplozją witamy was w grze Can't Drive This. Jest ze mną Kamień.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I pobawimy się w budowanie drogi. A raczej e, nie potrafię jeździć, chociaż nie wiem jak to dokładnie, bo tutaj jeździć sobie można. O, jakie fajne! Dobra. E, będziemy się... U. Weź to dobrze buduj!
<laughs>
O, shit!
Fuck! Nie dolecisz. Aj.
Znaczy doleciałbym, ale ciutkę za bardzo mi skręciło.
No.
Yy, pobawimy się w... Ja będę na chwilę... Aktualnie ja będę jeździł, yy, Kamień będzie budował, a później się zamienimy.
Tak, tak, dokładnie tak.
I...
Ej, do przodu.
No, no.
Jak coś będę ci krzyczał, czy w prawo, czy w lewo. Na razie będę robił w miarę prosto. Będzie w lewo.
I teraz tak, czy mamy jechać super szybko, czy nie? W lewo i nagle w prawo i koło. I, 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 i co to jest, co to jest?
Prosto.
O!
<laughs> Czemu żeś wjechał na to?
Nie wiem czemu żebym wjechał na to, po prostu... O, cegły. Super. Dzwonek. Skok! Wiary! Shit. O nie, znowu skręt.
Jezu. To był skręt. Będzie znowu skręt w lewo.
Jadę! No nie, znowu skręt.
Prawo.
No nie, w prawo.
Nie wiem, co to robi.
Yy...
Jezu.
O nie! O nie! O nie, za szybko jadę, za szybko jadę. O!
<laughs> Ej, młyn.
Młyn mnie zabił.
Młyna się nie spodziewałem. Kładłem tylko jak szło na razie.
No.
Dobra.
Nie było źle. Eee...
To jeszcze raz. Co nie? No. Jeszcze...
Znaczy nie, no myślę tak dziesięć minut, ja dziesięć minut, coś takiego zrobimy.
Dobra.
Na spokojnie.
To jedź.
Jadę! Jadę! Eee.
Tylko nie jedź za szybko.
Ale nie, wtedy to się tak rozpędziłem już tak, nie wiem, coś tak...
Na hardkorze.
O, będzie skok. Skok? Dzium. Dobra. No, skoczyłem, już przejechałem.
Skoczyłeś? Dobrze, slalom. Gigant.
No nie.
No nie, znowu ten cholerny młyn.
O nie, jeszcze przyspieszenie na ten młyn. No, nie.
A pod nim się da przejechać?
Tak.
Dobra.
Bo ty z góry nie widzisz, ja mogłem pod niego przejechać, ale ten, ten przyspieszacz przed nim.
<laughs> Dla mnie wyglądał jak wieża. A, okej. A, bo to był przyspieszacz, ja myślałem, że to wyskok był.
Nie. Jadę sobie.
Na razie prosto, zaraz będzie w lewo.
Bum.
O kurde!
Widzę.
Zawróć! Tory.
Widzę. Żeby tylko nie wybuchnąć. Podskoki, durne. Co to za mgła? Halo?
Yy, rozpylacze mgły.
O, skok.
Prawo, yy, tu może być. <laughs> W lewo.
W lewo, w prawo.
Prosto. Lewo.
Cegły, lewy.
Prawo.
Prawy.
Jedź.
Jadę.
Ups.
Lewy.
O, o!
Cegły.
Ściana.
No shit.
<laughs>
Jadę cały czas, jadę, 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 jadę. Druga, druga.
Że źle zjechał.
Czekaj, jadę, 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 jadę.
Jedziesz?
Teraz skręt szybki, dobra, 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 cofamy się.
Tutaj?
Nie, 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 prawo, a nie, nie, nie. Prawo, bo my musimy jechać w drugą stronę.
Tutaj jestem. Tam jest, tam jest ten, ściana, ja nie mogę już tam. Tam jest koniec mapki. Tam już nie możesz kłaść.
A?
Tak, jest ograniczenie.
A?
No.
Czyli punkty się dostaje za przejechany dystans, dobra. Dobrze wiedzieć. Myszka mi nie jest potrzebna. No ale na szczęście zawsze po...
Tobie nie, mi tak. Co robi to białe?
Zawsze... Yy, to białe nic, co drugie takie podskoki mi robi.
Kręciłeś?
Kręciłem! No nie, znowu! Aaaa!
Dobra, dawaj jeszcze raz, szybko. Mamy high score'a tysiąc dwieście, jest lepiej.
Dziadostwo.
Lepszy niż pierwsza próba, gdzie było sto.
No a teraz pobito tysiąc dwieście.
Pyk, pyk, pyk. Uwaga. O Jezu, będzie boost.
Do, do, dopalacz, ale nie może być. No już nie może być.
Dopalacz, ściana. Generalnie staram się cały czas robić, żeby to była, wiesz, taka pro-, prosta droga. Jak będą jakieś zakręty, to tylko ten. Będzie w prawo leć.
Prawo. No. O, ty dopalacz jeszcze. O, shit. A! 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 Skok! O nie. A, to...
<laughs> To też była beka, kurde, gdzie ci zostawić, żebyś nie wpadł do wody.
Prawie. Rybacz! Dobra, jadę. Zbuduj mi...
Ej, to prawie jak polska droga, co nie?
Nie. Za...
Nie dobra, u nas jest więcej dziur. W lewo.
W lewo, bo wcześniej!
No, było w miarę wcześniej.
No nie, ten młyn najgorszy. No dobra, dobra. Dobra. Jechałem. Kula zagłady!
Będzie w prawo na zakręcie.
A, zatrzyma mnie! W prawo na zakręt.
Potem... A, to się zamyka.
Czyli to trzeba środkiem jechać. Bo wcześniej przez to przyjrzałem, nic mi to nie robiło.
No wiem, bo jechałeś środkiem.
A bo to się w końcu potem otwiera, dobra.
Coś ty robisz na starcie.
No nic, tak sobie pohamowałem. No super. Jadę, jadę, a! Jadę, nie, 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 a! Jadę! Nie! Jadę! A!
No nie.
A! Jadę!
Tak, nie, tak, nie.
No nie! Skok wiary. Assassin's Creed. O fuck. O shit. Znowu skok.
Skacz, skacz!
Skaczę, skaczę! O shit. Nie. O.
Skacz!
No, ska...
Nie. Ale bo mijaliśmy te te, co nie? Prawie.
Znaczy wiesz, tutaj obróciłem się całkowicie w powietrzu i to już tak...
No wiem, widziałem, że taka lipa była lekka.
A, masakra. Lipton duży. A teraz ja będę w prawo, chuj. O shit.
Brawo, żeś wyrąbał w słupek. No i ciekawe, gdzie teraz pojedziesz.
Pojadę tak, cofnę się.
<laughs>
Pojadę sobie znowu tak.
Ej, bo to nie takie proste.
Ja, czekaj, weź, ja się wrócę i czy tracę punkty? Tak, tracę punkty. Czyli trzeba jechać cały czas do przodu.
Brawo. <laughs>
Ograniczenie masz tylko po bokach najwyraźniej.
Tak.
No.
Oczywiście, że tak.
Czyli cały czas do przodu.
Tak.
Jadę! Nie, skręt.
Lewo. O, o. W prawo skręć.
To...
Nie da rady. Za późno.
Jam, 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 jadę.
Ten gdzie wskoczył?
Już nie jadę.
<laughs> Za późno.
Pojeździłem sobie.
No, za późno zobaczyłem te coś na środku platformy.
A, ta gra mi się podoba.
Jest polewka.
No. I jadę!
E, trochę przyspieszysz zaraz.
O! Aż musiał mnie ugasić. Te dopalacze mnie podpaliły.
No. Tylko miał taki lekki ząg, że zahaczyłeś dwa po kolei. Ja chciałem postawić kolejną płytkę i się nie postawiła. Będzie lekko w lewo.
Jadę!
Potem lekko w prawo. Yy, omiń to po prostu jakoś.
Nawr.
<laughs> Ej, nie tak.
O shit!
<laughs> No, dobra, powiedzmy.
Lekko w prawo, jeb. Tu jedna, tam druga.
<laughs> Ściana.
No nie, no zarąbiście.
E, wiesz, momentami to nie idzie nadążyć po prostu za tym.
A, da, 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 da. Dobra.
Będzie lewo. O kurde, wróć! Chuj.
Muszę. Muszę. I teraz mi tak w prawo coś tutaj zbuduj. Dobra. Ale tu już masz ograniczenie. Jadę.
Wiem, wiem. Ja muszę patrzeć, co ja w ogóle mam następne cały czas teraz.
No. Początek jest łatwy. Brum. Jadę. Woda. No nie.
Oni se żarty robią.
A, utrzymam się, utrzymam się, dobra. Utrzymałem się, utrzymałem się. No to...
Kurde!
O!
Uff. O nie, uważaj, jedź przod...
Jadę, jadę, jadę.
Nie jedź, nie skręcaj.
Dobra, dobra, dobra.
Na tą górkę jedź.
O, co?
<laughs> To jest... <laughs> Jak to się nazywało?
No nie! Z B P, z, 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 nie, z, z czego to było? Z...
Bimpe, bimber, nie wiem.
Nie, nie Bimber.
Nie bimber, to nie bimber. Ale to to co odbija.
Vipery to się nazywa, nie.
Tak.
Yy, Flipper, o!
Flipper, dokładnie.
Viper, vi, Viper.
Bimber. <laughs>
Bimber.
E, nie wiem, gdzie chcesz.
No nie, czuję się jak w polskiej drodze, o fuck. No nie, utknąłem.
Po prostu.
Utknąłem, dalej tam utknąłem.
No, ale byłoby prawie. Dobra, jeszcze jeden raz z mojej strony.
No tak, dobra.
I bum.
Dobra, nie no.
To jest skok czy przyspieszenie? Przyspieszenie.
Przyspieszenie i w prawo.
Fuck, ściana! <laughs> Czemu do tyłu cię przyspieszyło?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Okej. To co, switch.
Dobra, switch.
O nie, teraz ja brum brum robię.
A, teraz ja będę... <laughs> Ja będę budował, małpo.
A, jeszcze rematch musisz wcisnąć.
A, no tak.
Rematch ze switchem.
Jak się zamienia te?
Yy, prawym.
Okej. Prosto, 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 prosto.
Zobaczymy, jak mi pójdzie kierowanie. O nie.
Przepaść.
Serio?
Lewo! <laughs> Ha, dobra, nie to lewo.
<laughs> Powiedziałeś w lewo, postawiłeś z prawej.
Trollololo. <laughs> Wiesz, ja to uwielbiam.
Boże. Tak, ty lubisz być trolem.
To taka prosta droga, to nie, to nie jest jak w Polsce. Dobra, jak najdalej.
Ej, to strasznie skręca.
Wiem.
O, o!
Co?
<laughs>
O nie. W prawo! Jedź do przodu!
Jedź, jedź, jedź! Utknął. W powietrzu zawisłem. Ale śmiechowo. <laughs> Dobra, pełny speed.
No lepiej nie.
Żartuję. Ale patrz, ładnie do przodu wszystko się robi.
Póki co.
Dostałem od kuli, smakuli. W ogóle ona wrzucę na niewidzialną ścianę. Jak to tak? To, to nie fair.
Ja pojeździłem po niewidzialnych ścianach wtedy, co nie?
No.
O shit. O, może być. Co? Co ty zrobiłeś?
Nie może być! Mów mi, gdzie ja mam jechać, bo ja nie widzę. Tam pojadę, dobra.
No, bo to tutaj właśnie tak buduję.
O kur...
A, nie mogłem już. Chciałem coś od razu zbudować po tym, jak ci to zepchnęło. Nie pykło.
Te kule, jakbyś dawał radę tak robić, żeby wiesz, w kierunku jazdy, bo to da się je bokiem wyminąć.
Ale nie, one chyba skaczą jak chcą.
Nie no, da się je obracać. Boże, jaki tu się rozpierdziel dzieje teraz, widzę dopiero.
Shit. Nie w tą stronę.
No shit, shit. Boże.
Trzeba było przejechać pod tym, no.
O, próbowałem! Myślisz, że co?
Dobra, prosto, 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 prosto.
Dobra, też widzę, co ty możesz kłaść. Tylko to nie znaczy, że będę wiedział, gdzie to położysz.
Dobrze.
Co?
Co?
Widzisz, że buduję jak chcę, żeby tylko mieć jakieś tego, klocki obok.
No brawo. Aaaa.
Co? Dobrze by było.
Ale obróciło mnie i wyhamowało. Więc wybuch. Wybuch wszedł.
Jeździć musisz, tak, o tu, potem tu, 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 tu.
No.
O shit.
No brawo. <laughs> Nawet nie mogłem się ruszyć.
A wiesz, możesz wstecz odpalić, co nie?
No próbowałem.
No na pewno. Nie wątpię.
<laughs>
Nie wiem, czemu mi się tam zbudowało, nie trafiłem.
Bum!
Masz dwie kulki.
Ej, pff. Zawisnął mi w powietrzu samochód.
Brawo. Wybiło cię po prostu.
No tak, ale...
Wypiło cię.
Wy, wypiło, ale tak lekko i zawisł w powietrzu.
O!
Okej. Co ty tu tworzysz?
Nie wiem, co ja tu tworzę.
Bo ja latam. No. Jak lata, to koniec. Trochę słabą fizykę zrobili w tej grze. Za mało dociska do ziemi.
<laughs> Cicho. Spoiler się zamontuj.
No przydałby się. W Monster Trucku.
O, tu będzie skok, dobra.
Uuu, uuu. Ej, zrobiłeś na mnie tę ścianę.
<laughs> Ale zrobiłem ci drugi wyskok.
Też nie ma skrótu klawiszowego do rematchu.
No.
Wbudowałeś mnie w wyskok, no nie? Au?
Ja też mam ograniczone pole do budowania, ale jaja. Serio musiałeś ten dzwonek zadzwonić?
No. <laughs> Szamo cykło.
Przydzwonić. Tam ocykło.
Przydzwoniłem, no trudno. Mówi się trudno i jedzie się dalej. No, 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 kombi... Żeś zakombinował.
Co?
Lecę, bo chcę! Czemu prosto w zakręt?
No bo tak mi się ułożyło, chciałem ci tego jak najszybciej miejsce do lądowania przygotować.
Postawiło mnie na nosie. No wiem, ale postawiło mnie na nosie.
Zamknij się. Zamknij się.
<laughs> Sam się zamknij. Naciskam tylko W, zobaczymy jak ci pójdzie. Okej? Leżę na dachu.
No nie. A cały czas była taka fajna, prosta dróżka.
No. Tylko że jak była skocznia i przy, przyspieszenie, to mnie wzięło, obróciło.
A.
Ej, no przecież dawałem do przodu, czemu to nie jeździ?
Sam nie umiesz jeździć, masz prawko, a nie umiesz jeździć.
Ty! Jak mam sprzęgło, to jest inaczej. W ogóle co to za speed super prędkość, kurde.
To se zaciągnij ręczny. O shit.
Zabójcza prędkość.
O shit. O shit.
Okej.
O shit. O shit.
Okay. <laughs> Nie dawaj skoków w bok.
Ale...
Bo się...
<laughs>
Bo będzie przypał u dziewczyn, no nie? Jak to będzie robił skoki w bok.
No.
Czemu to się wszystko trzęsie?
Masz to.
Chyba słupek.
Właśnie zauważyłem, no. Ja ci dobrze buduję drogę, ale ty i tak musisz spierdzielić.
Tak, bardzo dobrze.
No masz.
No, ej.
O shit. Nie! Dobra, nie, przejedziesz. O, fuck.
No jedź, jedź, jedź! Nie tędy jedź!
To tobie nie jechał.
Jezus. Jakie to jest głupie. Ciekawe, czy na kierownicy takiej do kompa by się dobrze w to grało. Na bank nie.
Nie mam pojęcia.
No i przecież... Nie powinno być tych słupków na krańcach. Byłoby lepiej.
Ja wszyscy piszą w komentarzu, Kamień nie umie jeździć. Gra w czołgi, a nie umie jeździć.
Teraz wszyscy piszą w komentarzu, Mati się nie nadaje na drogowca. Chyba że brał szkolenie u polskich. Ej, a wyobra...
Przecież ci zbudowałem drogę do przodu, a ty co?
Ty, a wyobrażasz sobie taką drogę w realu? Jedziesz i takie kurde kule śmierci nad tobą się wahają?
To przynajmniej by więcej osób jeździło komunikacją miejską. Sorry.
No dzięki, ja bym nie zaufał wtedy kierowcy autobusu. Dobrze ci idzie.
No nie. <laughs> Jesteś.
<laughs>
Ja miałem dwa wyskoki pod rząd, to jest chamskie.
Wiem, ja chyba żeś położył jeden za drugim. W zasadzie to nawet trzy miałeś prawie.
No.
Je, cegła.
Cegła, jedź dalej, uważaj, no.
E!
Jedź do...
Mów, mów se jedź se. No, jedź se.
Ja się specjalnie zaraz ułożyłem obok to.
<laughs> Wiem, widziałem, próbowałem, ale nie wyszło. Pamiętaj, że to auto jak skręca, to traci całkiem na prędkości. O Jezu, o Jezu. Jezu! Twoja wina.
<laughs> Wiem, teraz moja. Aleluja!
Dawaj, dawaj.
Nie, to wiesz...
Ty, aleluja.
To byłoby aleluja naprawdę, jakbyś miał takie coś w Polsce, mieć taką drogę. Shit, i znowu dźwięk straciłem.
Ej, bo ja tu jadę. Jedź.
Ale tu już mam dźwięk.
O! No jedź, jedź. Stał na dwóch kołach, czemu nie jechał?
Nie. Nie wiem, miałeś dwa młyny.
Wiem, widziałem. Będzie dużo mąki.
Czemu ja się w ogóle tak rozpędzam? Nie ma chyba achievementa za prędkość, co?
Nie.
Dzięki. To ci wyszło.
Muszę się cofnąć. Pojechać tu. Tędy. No nie.
O nie, to skrzydło młynu też trafia.
No.
Ej, ale ja jadę.
Dobrze.
Cały czas jadę.
To dobrze.
Powo- powoli, ale skutecznie.
O nie, młyn. Skok. What the fuck?
Dzięki, chłopie, dzięki. Aaaa!
To można było na rekord.
Można było. Ładnie szło w końcu. Dobra.
Odra.
Jedziemy.
Shit, no co to ma być? Ej, dlaczego tu nic nie ma ciekawego? O, jest. What the... Co? Że, co?
Czemu żeś mi, czemu żeś mi nie postawił drogi?
<laughs> Ja sobie patrzę, że ty ten utknąłeś tak... Aha, dobra, koniec.
Ja sobie jadę, skręcam. Dupa, nie ma gdzie. Cegła. O, o.
Skok. Powoli do przodu. Tam są rekiny złe. O.
Jakie rekiny? Gdzie rekiny?
Nie wiem. Jedź!
Jadę!
To dobrze. Będzie rekord.
Jadę lepiej niż ty jechałeś za każdym razem.
Będzie rekord. Bo ci lepiej buduję teraz.
Podstaw mi coś?
No nie, nie, nie!
Za późno.
Nie mogłem już.
Ale rekord jest. <laughs>
O nie dużo, ale jednak.
No.
I tym akcentem pobicia rekordu przez Kamienia dziękuję wam i piszcie, czy wam się spodobała gra.
Będziemy dziękować wam za grę. No.
Trzymajcie się, elo, bye!
Dzięki wielkie. Elo, hej.